Rozdział 8. Nad przepaścią. Przesmyk Koryncki.
Podczas pobytu w Atenach zrobiliśmy sobie jednodniowy wypad nad Kanał Koryncki. To miejsce zna chyba każdy podróżnik w Grecji. Niezwykły przesmyk oddzielający Peloponez od reszty kraju. Z samego rana wyjechaliśmy z miasta, a trasa prowadziła najpierw przez gwarne ulice Aten, potem przez coraz bardziej malownicze okolice, aż w końcu dotarliśmy do słynnego kanału. Motocykle zostały w cieniu na parkingu i musieliśmy przejść jeszcze parę metrów pieszo, żeby dostać się na most. Widok był oszałamiający. Strome, jasne ściany skalne schodziły pionowo aż do wody. Daleko w dole sunęły maleńkie statki, a echo naszych głosów odbijało się od ścian przesmyku.
Tato, jak to możliwe, że ktoś wykopał taki kanał?
Zapytał Oluś z niedowierzaniem, oglądając zdjęcia na telefonie.
To bardzo długa i niezwykła historia. Już w starożytności Grecy marzyli o połączeniu Morza Egejskiego z Jońskim, żeby statki nie musiały płynąć naokoło całego półwyspu Peloponez. Wiesz, podobno sam cesarz Neron przybył tu kiedyś z Rzymu z 1000 robotników i pierwszą srebrną łopatą, żeby rozpocząć budowę kanału. Ale minęło jeszcze ponad 1800 lat, zanim człowiek naprawdę zdołał przekopać tę skałę. Pracowały tu całe ekipy z różnych krajów, a przyroda stawiała im twardy opór.
Oluś zamyślił się, patrząc na pionowe ściany, na których widać kolorowe warstwy ziemi. Po chwili spytał.
A są jakieś legendy o tym miejscu?
Jest kilka słynnych opowieści. Grecy wierzyli, że kiedyś tylko bogowie mogli połączyć dwa morza. Dlatego powstała legenda o Herkulesie, który postanowił skrócić drogę dla statków i przebić się przez skałę własnymi rękami. Podobno chwycił swój wielki kij, oparł się nogami o dwa brzegi i zaczął roztrącać skałę, aż pękła z hukiem. Jednak bogowie nie chcieli jeszcze wtedy, by ludzie mogli tak łatwo podróżować, więc skały zrosły się z powrotem, zostawiając tylko szczelinę, która z czasem stała się przesmykiem. Inna opowieść głosi, że przez wieki nad kanałem żył olbrzymi smok morski zwany Drakontas. Smok ten pilnował, by żaden złoczyńca nie przedostał się z jednego morza do drugiego. Gdy nadchodziła burza, ludzie widzieli, jak z głębi kanału wyłania się ogromny cień, a woda zaczyna się burzyć. Wtedy żeglarze składali mu w ofierze owoce i chleb, żeby przepłynąć bezpiecznie.
A czy ktoś tu kiedyś naprawdę walczył ze smokiem?
Spytał Oluś z szeroko otwartymi oczami.
W bajkach wszystko jest możliwe, ale jeśli chodzi o prawdziwą historię, to ludzie przez wieki mierzyli się z tym przesmykiem i dopiero dzięki wytrwałości i pomysłowości udało się przekopać skały i połączyć dwa morza.
Ale jak to się stało?
Spytał Oluś zaciekawiony.
Kiedy budowniczowie kanału natrafili na bardzo trudną szczelinę w skale, długo nie mogli jej pokonać. Próbowali rozbić ją młotami i kilofami, używali lin i kołków, ale nic nie działało. Przez wiele dni wracali do tej samej przeszkody. W końcu najstarszy z budowniczych usiadł na kamieniu, popatrzył na wszystkich i powiedział: próbujemy siłą, ale może trzeba inaczej. Może zamiast walić w skałę, trzeba ją oszukać. Może trzeba kopać nie wprost, tylko z boku. Każdego dnia choćby o jeden kamień. I wtedy zaczęli działać inaczej. Zamiast próbować rozwalić skałę naraz, podkopywali ją powoli, ostrożnie, podważali kamienie od spodu, budowali małe rusztowania. Współpracowali i pomagali sobie nawzajem, nikt się nie złościł, każdy wierzył, że się uda. Po wielu dniach szczelina zaczęła się kruszyć. Kamień za kamieniem, krok po kroku, aż w końcu udało im się przebić na drugą stronę. Dlatego powtarzano potem, że pokonali przeszkodę nie mieczem, ale właśnie wytrwałością i mądrością. Dzięki pomysłowości, cierpliwości i temu, że razem nie poddali się, nawet gdy było bardzo trudno.
A więc czasem trzeba być mądrym jak sowa z Aten, a nie silnym jak Herkules.
Podsumował Oluś.
W pewnym momencie usłyszeliśmy okrzyk, po drugiej stronie mostu młody chłopak przygotowywał się do skoku na bungee. Zgromadzili się ludzie, wszyscy podziwiali jego odwagę. Gdy opadł w dół, aż prawie dotknął lustra wody, wszyscy bili brawo.
Tato, a ty byś skoczył?
Spytał Oluś z błyskiem w oku.
Chyba jeszcze nie teraz, uśmiechnąłem się. Ale może kiedyś. Kto wie, może wtedy usłyszę szum skrzydeł sowy Ateny, która według jednej z legend przynosi odwagę tym, którzy są gotowi na nowe przygody. Kiedy już ucichł gwar i opadły emocje, usiadłem na murku przy przesmyku. Patrzyłem na słońce odbijające się w wodzie, czułem delikatny wiatr i myślałem o tym, jak niezwykłe i pełne tajemnic jest to miejsce. W takich chwilach do głowy przychodzą różne historie, może gdzieś usłyszane, może obejrzane, a może tylko to było takie olśnienie.
Dawno temu, gdy budowniczowie kanału napotykali same kłopoty, pojawił się na brzegu niezwykły starzec. Miał długą, białą brodę, pelerynę z pajęczych nici i laskę z gałęzi oliwnego drzewa. Nazywano go strażnikiem kanału. Mówił cicho, ale każdy go słyszał. Nawet wiatr milkł, gdy zaczynał opowieść.
Nie przetniecie tej ziemi, powiedział, dopóki nie złożycie daru dla bogów morza i nie obiecacie, że będziecie szanować potęgę natury. Przestraszeni robotnicy położyli więc na brzegu kawałek chleba, oliwki i figurkę żółwia, symbol szczęśliwego powrotu z podróży. I wtedy, jak za dotknięciem magicznej laski, burze ucichły, skały się uspokoiły, a prace mogły ruszyć dalej. Mówi się, że czasem, gdy słońce odbija się w wodzie kanału jak złota moneta, można zobaczyć cień starca, strażnika, który do dziś czuwa nad tym, by ludzie korzystali z kanału mądrze, z odwagą i szacunkiem dla świata.
A jak myślisz, tato, strażnik widział was wtedy?
Zapytał Oluś szeptem.
Jestem pewien, że widział. I jeśli tylko masz w sercu odwagę i dobroć, zawsze przepuści cię przez każdą przeszkodę. Nie tylko przez kanał, ale przez każdą przygodę w życiu. Po południu wróciliśmy do Aten, a w pamięci na zawsze został widok przepaści, wąskiego kanału i tej niezwykłej bajkowej przestrzeni.